Cześć, słuchajcie, ja jestem Zenek, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia pięć z serii Farmerskiego Życia. Słuchajcie, witam was spod sklepu. Yy, I witam was, słuchajcie, po drugiej przerwie, ale to opowiem może zaraz. Wszystko opowiem później. Bo mówię, na, na razie muszę tutaj wsiąść do... A nie, mo-, mo-, momencik, z tym to pojedziemy później. Na razie, słuchajcie, sprzedamy to. I zaraz zacznę, y, mówić, bo... O, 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 czekajcie, co to kup-, kupca mamy? No ta pani... Chyba nie mo-, chyba chodzi o to, że słuchajcie, ona nie może przejść. Już myślałem, że jest ktoś zainteresowany. No dobra, ale sprzedajemy dwie maszyny Samasza, które mi służyły. Tą zgrabiarkę, która służyła mi... No, powiem wam tak. Chwilę mi służyła. Naprawdę według mnie dużo długo mi służyła, bo serio. No i przetrząsacz, bo w poprzednim odcinku był kupiony nowy, dlatego po prostu teraz trzeba kupić zgrabiarkę. Sprzedane pojazdy, no trochę zarobiłem, ale słuchajcie, zgrabiarka wcale, kurczę, nie będzie tania. Dzisiaj się tak fajnie ubrałem, tak wiecie, amerykańsko. Założyłem fajne spodnie, bo kurczę, powiem wam, to jest według mnie fajne, że mamy taką kamerę trzecioosobową w tym farmingu, że no kurczę, jakby według mnie fajnie jest się wtedy ubrać, bo tak fajnie, o, można sobie popatrzeć i tak dalej. Fajnie sobie siebie samego sobie, sie, siebie samego się podziwiać w tym farmingu. Yy, najpierw kupię, pojadę na pole i, z-, i zacznę może wtedy mówić. Dobra, czekajcie. Zgrabiarki. Mam już dokładnie upatrzony model zgrabiarki. Yy, słuchajcie, myślałem nad tym Pottingerem. I w sumie, czekajcie, bo nie wiem, czemu go nie kupiłem. Yy, nieważne, czemu go nie kupiłem. Opatrzyłem... Opatrzyłem sobie po prostu yy, takiego, to jest, o ile się nie mylę, mod. Ale słuchajcie, według mnie ta zgrabiarka wygląda na pa-, naprawdę fajnie, czyli Krone Swadro T C trzynaście siedemdziesiąt. Naprawdę według mnie fajna, fajna maszyna. Co jest fajnego, że... Nieważne. Yy, to jest według mnie naprawdę... Co jest fajnego w niej. Yy, w zasadzie to, że możemy sobie tutaj konfigurować wózki. No ja sobie może wezmę z więcej, większą ilością kół, ze światłami roboczymi i chyba z kontrolą sekcji weźmy. A oponki weźmiemy Nokiany szerokie.
No niech będą te Nokiany. I widzicie, cała ta zgrabiarka kosztuje mnie sto trzynaście tysięcy złotych. Czekajcie, ale... Mo, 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 momencik. Czekajcie, czekajcie, bo to, to tu akurat, czekajcie, mi się coś pom- musiało pomylić. Tu powinien być dolar, bo jesteśmy w Stanach. Y, mała korekta. Słuchajcie, ale już jest git. Sam nie zwróciłem na to uwagi, przepraszam was za to. No więc ja tutaj za, wsiadam za sterami tego pięknego New Hollanda. Naprawdę, szczerze mówiąc, według... O, o kurczę, oj. To było naprawdę niechcący. Naprawdę. No ale co, dawno mnie na tej serii nie było, dawno nie było odcinka. Ale słuchajcie, powiem wam, nie wiem od czego zacząć. Dobra, zacznę od tego, słuchajcie, że dzisiaj nie ma Bartka. Dzisiaj nie mam nikogo do pomocy, jestem sam, Bartek jest na wyjeździe. Tak, musiał pojechać. Dlatego ja nagrywam, wiecie, odcinek, aby coś na kanał jednak wpadło, bo i tak te odcinki jak na razie wpadają strasznie tak, kurczę, nieplanowo, no ale mu-, mu-, mam nadzieję, że mi wybaczycie. Bo, no kurczę... Yy, słuchajcie, pojechałem teraz do rodziny i długo byłem u tej rodziny, wiecie, pojechałem też pomóc w żniwach, trochę spędzić czasu z rodziną. No i ogólnie, kurczę, mówię, długo, długo by tak jeszcze opowiadać. Wiecie, w końcu jest lato, wakacje. No i też chciałem trochę z tych wakacji pokorzystać, wiadomo. Bo kurczę, wiecie, komputera nie zabieram nigdzie, dlatego nagrywam tylko w domu, jak jestem, a w domu niestety na wakacjach jestem strasznie rzadko. Kurczę. Powiem wam jedno, że jeśli chodzi, to nie testowałem tego moda i nie wiem po czym się spodziewać, ale wydaje się fajny. Oj, przepraszam, chyba stuknąłem w mikrofon. No dobra, opuszczamy. Opuszczamy i teraz powinno... Oj, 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 czekajcie. Jak załączę, to powinno tu się dziać dużo. Się faktycznie podziało dużo. Momencik, momencik. Yy, dobra. Jestem. To jest, o ile się nie mylę, trzynaście przecinek siedem metra. Czyli spory update, bo tamta miała osiem. A ta ma... O, trzynaście. Chyba coś takiego. Dobra, mniejsza o to. Yy, wra- wracam do tego tematu, kurczę, który właśnie zgubiłem wątek. Yy, Poczekajcie, no to nieważne, wyjechałem, słuchajcie, spędziłem no czas, aha, że no, jak, słuchajcie, ja nie nagrywam nigdzie indziej poza domem, dlatego jak gdzieś wyjeżdżam, to po prostu nie nagrywam. Tak, dlatego jest luka, a że po prostu jakoś, kurczę, to było tak, że no mówię, po prostu, wiecie, jakoś tak, nie wiem, wpadłem sobie pomysł, że warto byłoby może pojechać, coś tam pomóc i tak dalej. No i wiecie, pojechałem, a no wiecie, to nie jest tak, że się jedzie na jeden dzień, jednak żniwa chwilę też trwały. Zwłaszcza, słuchajcie, przyjechałem tam, no chwilę temu, akurat natrafiłem na burzę, więc wiadomo, trzeba było poczekać, aż burza minie, no i dopiero wtedy w pole ruszać, nie, aż to obeschnie. No i przyznam, jak już to obeschło, nie było tak jakoś łatwo. Kurczę, bo to akurat y, nie robiłem na jakoś tam dużo hektarach, bo tam na, robiłem, nie wiem, na piętnastu chyba. Bodajże kosiliśmy pszenicę, jakby ktoś chciał wiedzieć. Yy, no więc po prostu jakoś, wiecie, to czasu nie było i tak dalej. No, ale już, słuchajcie, wracam. Powiedzmy, że słuchajcie, wrac-, wra-, wracam do nagrywek. Nie, nie mogę, słuchajcie, nie, nie mogę powiedzieć, nie, nie mogę powiedzieć, że już to będzie, wiecie, nagrywanie takie i tak dalej, bo mniej więcej pracuję nad takim kalendarzem, ale no raczej prawdopodobnie teraz dwa tygodnie prawdopodobnie dalej pojadę, tylko tym razem gdzie, gdzieś indziej, dlatego kurczę, no dalej słuchajcie, tych odcinków albo nie będzie, albo będzie mało, jeszcze nie wiem, bo myślałem, że może chociaż żeby jeszcze z dwa odcinki tak na zapas nagrał, żeby się może gdzie w tygodniu pojawiły. Ale nie wiem, no przepraszam was, ale na wakacjach po prostu jest taki kalendarz nagrywania strasznie bardzo, bardzo dziwny. No nawet nie mam, słuchajcie, tyle czasu, aby ponagrywać odcinki, bo no, no widzicie, jestem po pierwsze sam, a słuchajcie, uwierzcie mi, że ogarnąć... Czekajcie, nie. Nie to. A, po, a uwierzcie mi, że żeby ogarnąć, słuchajcie, no według mnie sporą taką, taką właśnie sporą serię, to nie jest prosto, wiecie, og-, og-, mm, ogarnąć już samemu, bo wiecie, yy, ogarniamy we dwóch, ogarniamy we dwóch, człowiek się już przyzwyczaił, że ogarniamy we dwóch i nagle ty zostajesz sam i wiecie, to jest takie, no dziwne, że się, wiecie, przyzwyczaić nie możesz, nie? Bo tu jednak ogarniacie we dwóch i nagle zostajesz sam. I musisz ogarniać, wiadomo, sporo jest do ogarniania, ale no sami widzicie, nawet słuchajcie, nie wiem, z tego miał być jeden odcinek, czyli miałem tu zmieścić grabianie, prasowanie i zbieranie bel. Tak? A jak na razie to nawet nie wiem, czy belowanie zmieszczę w tym odcinku. Możliwe, że słuchajcie, powstaną jeszcze z tego więcej odcinków. Po prostu, tak? Będzie wielka akcja z trawą, no ale taka była planowana, no i według mnie jest.
Według mnie jest taka większa akcja z trawą. Fajna. I co chciałbym, słuchajcie, dodać, to na chwilę sobie tutaj wyłączę z obrotów. Przesiądę się do Fergusona i coś wam pokażę, bo słuchajcie, nastąpiła tutaj kolejna przebudowa. Yy, z racji tego, że słuchajcie, tartak był za mały. Po prostu i słuchajcie, został taki oto tarcza, tartaczek tutaj dany. Tu została dana wiatka, tu jest cementownia, takie małe, nazwijmy to taki zakład produkcyjny na przykład. Więc tutaj jest drewno, sporo drewna nawrzucane, bo uwierzcie mi, gdy zwiozłem to całe drewno i tu wrzuciłem, to tego drewna naprawdę było, było tutaj sporo. A jeszcze tutaj jest sporo drzew do wycinki, więc na razie drzewek nam po prostu nie brakuje. Tu stoi nawet cały piękny Ferguson. Z przyczepą, bo żeśmy drewno zwozili. No i na razie się tu drewno produkuje. Dobra, ale ja wracam, bo pełne ręce mam roboty. Ech. Nic tylko, słuchajcie, zgrabiać. Akurat piękną nową zgrabiarką. O, więc ruszamy i jedziemy dalej. Dobra, słuchajcie, teraz chciałbym może powiedzieć kolejny temat. Yy, kolejnym tematem jest to, że... Yy, że słuchajcie... Aha, dobra. Kolejnym tematem jest, słuchajcie, temat Battlefielda. A mianowicie, dokładnie nie dwa tysiące czterdzieści dwa, a dokładnie dotyczącej bety. Słuchajcie, tu bym chciał powiedzieć, może się wielu zastanawiać, czemu się odcinek nie pojawił. Możliwe, że zapowiadałem, nie pamiętam, czy zapowiadałem na odcinkach, czy nie, nie pamiętam szczerze. Możliwe, że zapowiadałem, możliwe, że nie zapowiadałem. Chciałem, słuchajcie, Battlefielda betę nagrać, ale słuchajcie, no w-, dokładnie mówiąc, że w pierwszy mm, ten weekend bety, co był, czyli ten pierwszy chyba, nie pamiętam, który to był, ósmy chyba, coś koło ósmy sierpień, to słuchajcie, byłem dokładnie już na wyjeździe, dlatego ko nie nagrywałem. A teraz, co był na tym weekendzie w zasadzie, no to słuchajcie, napotkałem szereg problemów, bo ja i tak niedawno wróciłem. Miałem problemy z zalogowaniem do konta, bo okazało się, wiecie, na to konto E A, które ja po prostu gram w Battlefield akurat, wiecie, yy, adres e-mail był jakby... Nie miałem już do niego po prostu do dostępu, nie? Do tego adresu e-mail, co był. No i słuchajcie, kiedy w końcu już mi się udało załatwić problem, problemy, okazało się, że dzisiaj o godzinie dziesiątej beta się skończyła.
A ja się spóźniłem. Yy, no co, no przepr- przepraszam was, może i was wiecie co, zawiodłem, zawiodłem, zawiodłem pewnie i was, zawiodłem oczywiście siebie, bo chciałem zagrać w B T, ale no niestety, cóż poradzić, się nie udało zagrać, no i po prostu, no bym powiedział, no trudno, tak. No mi jest rzeczywiście bardzo szkoda, bo chciałem zagrać, chciałem coś nagrać, planowałem, wiecie, zagrać w obydwa weekendy, a tu się okazało, że nie pograłem sobie w ani jeden weekend bety. No, przyznam, źle się czuję do dziś, przykro mi jest, ale słuchajcie, nic straconego. Poczekamy na premierę i słuchajcie, od, myślę, że na premierę może być po prostu grubo. Mam przynajmniej nadzieję, jak wygraliście, możecie się podzielić w sekcji komentarzy, jak było. Ja oczywiście, jak powiem wam, jak zawsze na pewno zajrzę w sekcję komentarzy. Ten. Chociaż kurde, nie wiem, czy mój komputer to uciągnie, ale myślę, że powinien uciągnąć. Nie no, myślę, że na spokojnie uciągnie. Kurde, bo powiem wam, myślałem, ale na spokojnie myślę powinien uciągnąć. Dlatego myślę, że dopiero w dniu premiery uda mi się coś, słuchajcie, nagrać. Z tego Battlefielda. No trudno, ale słuchajcie, do premiery myślę, że będziemy, mo-, będziemy, będziemy mogli sobie ponagrywać Battlefielda dwa tysiące czterdzieści dwa. Swoją drogą według mnie Battlefielda, który jest naprawdę fajny. Na pewno, słuchajcie, będę go nagrywał do samej premiery. Może, słuchajcie, jeszcze zdążę nagrać, bo dzisiaj mamy niedzielę, ja nie wiem. Ja, słuchajcie, prawdopodobnie albo gdzieś jutro w poniedziałek, albo we wtorek wyjadę, czyli prawdopodobnie, słuchajcie, ja mam mega mało czasu, a chciałem tę akcję z właśnie tutaj, y, sianem skończyć, sianokosami, a no... Jak na razie, słuchajcie, wiecie, ja jestem sam. O kurczę, nie wykręcę. Ja jestem sam, Bartek wraca dopiero w następnym tygodniu. I uwierzcie mi, jest poważnie me-, mega ciężko, wiecie, nagrać, o kurde. Ojoj. Ojoj. Mi jest poważnie nagrać, wiecie co, i Battlefielda, i Farminga, i wiecie, na-, nagrać wszystko. Sam jeden, wiecie co, tak naprawdę dwa dni. Nie, więc to... To nie jest takie proste, zwłaszcza, że się zebrałem, a niezbyt mi się szczerze chciało jakoś, kurde, powiem wam, gdy wyszło się z tego cyklu nagrywania, to już się tak jakoś nie chciało wrócić. Ale powróciłem, nag-, nagrywamy, je-, jedzie, jedziemy z nagrywaniem, jak najbardziej. Dziej. L-, dalej. Nie zatrzymujemy się i oby tak dalej oczywiście z odcinkami szło jak idzie.
Naprawdę według mnie fajny zestawik, fajnie prezentuje się ten New Holland z tą naprawdę zgrabiarką Krona. No i powiem wam, że raczej nie będę was męczył tym yy, belowaniem. Po prostu wiecie co zrobię do końca, tak. Przejadę i tyle. Dobra. A, i też o ile się... A nie, czekajcie. O kurde, o ile się nie mylę, to yy, po tej akcji będą żniwa chyba. Mi tak mi się zdaje, wiecie, wpadnie znowu nowy kombajn, który już zapowiadamy yy, od długiego czasu. Wiem, już możemy was trochę męczyć tym kombajnem, ale... Ale no... Yy, no wiecie, no... Mam na, mamy nadzieję, że to wytrzymacie, ale w końcu kupimy. Tak, jeszcze, jeszcze myślimy, jeszcze dużo żniw będzie. W końcu, da, słuchajcie, tak naprawdę śmiech, kiedy mieliśmy wybrany, mija coś jeszcze na końcu, nie wiem. Kurde, nie wiem akurat, czy chcę ten, nie, który wybraliśmy, nie wiem. Się powiem wam, zobaczę. I już. Co ma być, to będzie, na pewno jakiś kombajn na serii się pojawi. To na pewno nie będzie tak, że... Powiem wam tak, na pewno nie będzie tak, że w tym sezonie będziemy kosić dalej tym M F-em, bo już ten Massey Ferguson, ten stary, to już powiem wam już... No lata świetności według mnie na pewno już ma za, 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 ma za sobą, a już na te hektary, które mamy, to już tak lekko mówiąc się nie przydaje. Czekam też, aż mi ta topola wyrośnie. Ale... Ale wiecie, ona rośnie to już długo. No ale okej, dobra. Słuchajcie, nie, nie był to może jakiś długi odcineczek, ale według mnie odcineczek taki, wiecie co, idealny, myślę, że taki treściwy, które mogłem trochę wam pogadać, przedstawić wszystko. Co, no i do następnego odcinka. Cześć, trzymajcie się, siemano.